Hej, zapraszam Cię do poznania ostatniego z czterech jeźdźców biznesowej apokalipsy. Dzisiaj opowiem Ci o tym, czym jest, co Tobie i co Twojej firmie robi zagubienie. To czwarty jeździec w cyklu o jeźdźcach biznesowej apokalipsy, ale wcale nie najmniej groźny. Każda z tych czterech postaci może solidnie przejechać się po Twoim biznesie, niosąc szkody i generując straty. No ale dzisiaj o zagubieniu. Jak mówię o zagubieniu, to mam na myśli ten stan miotania się i przeskakiwania od decyzji do decyzji, od strategii do strategii. Zagubienie to ten stan, w którym nie wiesz, co wybrać, co będzie lepsze. Wszystkie ścieżki, wszystkie kierunki, wszystko wydaje się równie wartościowe, ciekawe i inspirujące, a ty nie wiesz, która z tych dróg będzie najbardziej odpowiednia dla ciebie i dla twojego biznesu. W nawale informacji, który nas otacza, w ilości, w ogromnej ilości bodźców, które mamy, w ogromnej ilości mm, źródeł wiedzy, z których można czerpać e, wiedzę, pomysły biznesowe, naprawdę czasem trudno się odnaleźć. Na dodatek trudno stwierdzić, która z mądrych głów, która mówi do ciebie w internecie, jest tą głową, która ma rację. No i jak to w życiu bywa, wcale nie o rację chodzi, tylko o skuteczność. No i większość z tych mądrych głów pokazuje tobie i sprzedaje tobie dobre narzędzia, dobre metody. No i cóż z tego, skoro bardzo często one są wzajemnie sprzeczne. Zagubienie przejawia się tym, że masz trudność w podjęciu decyzji. Miotasz się, zrobić jedno czy zrobić drugie. Ojeny, <laughs> jak ja to znam, nawet teraz, jak nagrywam dla ciebie to wideo, no to sama jestem w takiej sytuacji, że doświadczam tego wewnętrznego rozdarcia, co ja mam zrobić, w którą pójść stronę. Także naprawdę dobrze <laughs> rozumiem, o czym teraz opowiadam. To rozdarcie pomiędzy decyzjami i zagubienie w świecie wielu informacji, porad i wskazówek powoduje również, że decyzje wtedy, kiedy już je podejmujemy, to nie mamy takiej stuprocentowej pewności, że to jest to. Czyli ona jest taka trochę niby podjęta, ale z taką odrobinką niepewności, czy na pewno jest dobrą decyzją. Ilość informacji, która do nas dociera, powoduje też, że staramy się podejmować decyzje wiedząc wszystko. I coraz wyraźniej widzimy te momenty i te luki, kiedy brakuje nam danych. I ten brak danych w świecie zalewu danych i oczekiwaniu naszym wewnętrznym, że te dane do nas jednak dotrą, powoduje, że my odwlekamy. Haha, wracamy do poprzedniego jeźdźca. Odwlekamy podejmowanie decyzji i zawieszamy siebie i nasze biznesy w próżni.
Czyli zagubienie powoduje trudność w podejmowaniu decyzji oraz niepewność w ramach tych decyzji, które udało nam się podjąć. Kolejna sprawa to nie wiemy, którym informacjom zawierzać. Ilość informacji, która do nas dociera, jest tak potężna, a one same bywają na tyle różnej jakości, że nie wiemy, czym się kierować. I niestety dobre wskazówki czasami go-, giną w gąszczu tych, które są kiepskie, ale po prostu dużo bardziej nośne. Każdy z nas pragnie, wewnętrznie pragnie prostej recepty na skuteczne rozwiązanie. Jednej tabletki, którą jak łykniesz, to rozwiążą się wszystkie problemy. Wszyscy tak mamy. To jest naturalna potrzeba, żeby było łatwiej i żeby wreszcie uwolnić się od tego bólu, który nam towarzyszy wtedy, kiedy zmagamy się z jakąś trudnością. Więc to nic dziwnego, że dajemy się w cudzysłowie złapać na hasła marketingowe, które niestety nie dowożą potem obietnic, które zostały złożone. No i to wszystko, ta ilość różnych informacji, kursów, książek, webinarów, e-booków, konsultacji, programów rozwojowych, z którą masz do czynienia, no to naprawdę wszystko może spowodować, że ciężko wybrać, kogo słuchać, od kogo się uczyć, skąd czerpać. Dodatkowo każdy mówi o tym, że ma coś wyjątkowego, coś unikatowego, coś, co właśnie teraz rozwiąże twój problem. I to powoduje, że sięgasz po kolejną książkę, po kolejny kurs, po kolejny webinar. No, tak swoją drogą, to dlaczego mnie słuchasz? No, pewnie z tego, z tego samego powodu. I uczysz się o marketingu od Jasia, od Kasi, od Marysi i jeszcze od Stevena. O mm, lejkach sprzedażowych uczysz się od kolejnych trzech osób, o robieniu podcastów od następnych pięciu. A tymczasem wystarczyłaby jedna osoba, jeden dobry kurs, jedna dobra książka, podjęta decyzja i działanie w określonym kierunku, żeby osiągnąć rezultaty. Czy najlepsze? Nie wiem. Ale wtedy, kiedy wybierasz źródło wiedzy, za którym podążasz, to przechodzisz do działania, prędzej czy później. Zaczynasz coś robić, a jak zaczynasz coś robić, to są efekty. A jeśli tylko się uczysz, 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 gromadzisz i uczysz, to zamiast działania możesz mieć coraz większy mętlik w głowie i czuć coraz większe zagubienie. Jako przedsiębiorcy zagubienia doświadczamy też w priorytetach, które są.
To jest w ogóle śmieszna sytuacja, że słowo priorytet oznacza jedną najważniejszą rzecz. A ja już nie pamiętam, kiedy używałam tego słowa w liczbie pojedynczej. Zawsze to są priorytety. Więcej niż jeden, co samo w sobie jest już dosyć paradoksalne. Ale priorytety wynikają z tego, jaki jest cel naszego działania i jaką strategię przyjęliśmy w drodze do tego celu. Czyli wiesz, dokąd zmierzasz i wiesz, no powiedzmy, jakim środkiem lokomocji chcesz się do tego celu dostać. Wtedy priorytety wyłaniają się same. Jak chcesz dojechać do, do Gdańska samochodem, no to nie musisz kupować biletu na pociąg. To staje się zupełnie oczywiste. Priorytetem staje się to, żeby zatankować auto. Podobnie w biznesie. Jeżeli wiesz, dokąd zmierzasz i jaką strategię wybierasz, żeby tam się dostać, no to wtedy priorytety w twoim kalendarzu układają się same. Natomiast wtedy, kiedy miotamy się w zagubieniu, od decyzji do decyzji, od strategii do strategii, pomiędzy celami, czy teraz jednak działać bardziej na rzecz tego, żeby pozyskiwać nowych subskrybentów, czy robić te przeklęte TikToki, no to nic dziwnego, że w twoich priorytetach jest totalne zamieszanie. A jak tam pojawia się zamieszanie, to prokrastynacja wjeżdża na całego i w ramię w ramię z zagubieniem po prostu szaleją jak dziki w żołędziach. Jakie koszty ponosisz ty wtedy, kiedy pozwalasz zagubieniu rządzić tobą? Pierwszy koszt, który przychodzi mi do głowy i którego sama bardzo wyraźnie i bardzo boleśnie doświadczam, to utrata energii. To miotanie się z jednej strony na drugą stronę, podejmowanie decyzji raz jednej, raz drugiej, raz tak, raz śmak. To powoduje, że jesteśmy wymięci, wyszarpani i potwornie, potwornie zmęczeni. To biegnięcie raz w jedną stronę, a potem gwałtowny zwrot i w drugą stronę, bo może jednak trzeba zmienić decyzję i zmienić sposób działania. To jest naprawdę potwornie wyczerpujące psychicznie, potwornie wyczerpujące intelektualnie, no i ostatecznie cierpi też na tym nasze ciało. I wydaje mi się, że w kontekście przeżywania stresu i doświadczania silnego stresu, to to, jak bardzo miotamy się w zagubieniu, może być najsilniej doświadczane jako właśnie napięcie, spięcie, które potem czujemy na przykład w, w plecach, w brzuchu albo jako ból głowy. Kolejnym kosztem, który ponosisz wtedy, kiedy zagubienie szaleje w twojej głowie, to jest utrata poczucia bezpieczeństwa.
Ponieważ kiedy jesteśmy zagubieni, nie mamy poczucia kontroli nad tym, co się dzieje z nami i z naszym biznesem, no a to wpływa na to, czy czujemy się bezpiecznie, czy nie. No chyba nie muszę Ci wyjaśniać, że utrata poczucia bezpieczeństwa jest naprawdę bardzo dotkliwym zjawiskiem i nie życzę tego nikomu. Wtedy, kiedy nie czujemy się bezpiecznie, naprawdę trudno jest podejmować dobre, adekwatne decyzje. Kiedy nie czujemy się bezpiecznie, trudno jest dostrzegać szanse w otoczeniu, bo najczęściej to, co widzimy wyraźniej, to raczej zagrożenia. Kiedy doskwiera nam zagubienie, kiedy czujemy się zagubieni, kiedy nie wiadomo, w którą stronę pójść, jaki wybrać cel, za kim podążać, to kolejnym kosztem, który ponosimy my jako jednostki, jest brak możliwości wyciągania wniosków i uczenia się na własnych błędach. No bo jeśli w trakcie prowadzenia określonego procesu biznesowego zmieniasz sposób działania, zmieniasz metodę, no to po zakończeniu całego procesu trudno będzie tobie go przeanalizować i powiedzieć, które działania były w pełni skuteczne, a które nie. No bo jak ten proces masz taki poszatkowany, trochę robisz w jedną stronę, a trochę robisz w drugą stronę, to potem wszystkie wnioski, które wyciągasz po analizie tego całego procesu, one będą obarczone takim ryzykiem, że nie wiadomo, które z twoich działań miały wpływ na który moment rezultatu. Bo rezultat biznesowy nie jest czymś, co pojawia się bezpośrednio po twoim działaniu, tylko nawarstwia się i roluje, tak jakby przyrastał w czasie. Więc po takim procesie, w którym ty zmieniasz decyzję i ty zmieniasz sposób działania, no ciężko będzie powiedzieć, co było ok, a co jest do poprawy. Dlatego to miotanie się od jednego sposobu działania do drugiego sposobu działania będzie powodowało, że ty masz ograniczoną możliwość uczenia się. I wcale cię nie zachęcam do tego, żeby nie zmieniać decyzji, bo tylko krowa nie zmienia poglądów. Natomiast w ramach określonego czasu, określonego procesu, na przykład kampanii sprzedażowej, dobrze jest realizować jedną strategię, czyli nie rzucać się w tym zagubieniu jak pchła na łańcuchu, tylko poprowadzić sprawę od samego początku do końca, żeby potem wnioski, które wyciągniesz, były dla ciebie wartościowe, miarodajne i uczyły cię czegoś konkretnego na przyszłość. No bo ja rozumiem strach przed tym, że kampania się nie uda i nie sprzedasz tyle swojego produktu, ile miałeś albo miałaś nadzieję sprzedać. No tak, to jest strata. Natomiast jeżeli będziesz się miotać od jednego do drugiego, to wcale nie masz żadnej gwarancji, że sprzedasz więcej. Może być, że sprzedasz trochę więcej, trochę mniej, różnie może być. Natomiast to, czym na pewno ryzykujesz, to to, że cały ten proces nie będzie dla ciebie tak wartościowy w procesie uczenia się.
A my cały czas uczymy się w biznesie. Ciągle coś się zmienia i najbardziej wartościowe wnioski to te, które wyciągamy sami z własnego działania, bo one dotyczą tego, jak my funkcjonujemy, są zgodne z tym, jaki my mamy sposób myślenia, odnoszą się do naszego rynku, do naszych klientów i do naszych produktów. I to powoduje, że te wnioski dla nas są najbardziej wartościowymi ze wszystkich. No i oczywiście twoje zagubienie wpływa też na twój biznes. W jaki sposób? Tych skutków jest bardzo wiele i one mm, przeplatają się i zazębiają się z tymi skutkami, które ponosisz wtedy, kiedy szaleją w twoim biznesie również pozostali jeźdźcy biznesowej apokalipsy. Pierwsza z tych konsekwencji to utrata stabilności. Kiedy ty się miotasz od decyzji do decyzji, od sposobu działania do sposobu działania, no to tak samo dzieje się z twoim biznesem. Twoja firma nie może rozwijać się w ustabilizowany sposób wtedy, kiedy ty ciągle coś zmieniasz i modyfikujesz. Kiedy ty raz idziesz w stronę produktów po to, żeby po kilku miesiącach zmienić front i jednak uznać, że będziesz skupiać się na usługach. Kolejna konsekwencja, którą ponosi twój biznes, to utrata szans. Ponieważ w bardzo wielu sytuacjach sukces nie pojawia się nagle. To nie jest tak, że buch i pewnego dnia jest szaleństwo. Jesteś popularny w social mediach, twoje produkty sprzedają się jak świeże bułeczki, twoja rolka została wiralem. Takie rzeczy dzieją się jako efekt długotrwałych, zdeterminowanych działań, które z uporem maniaka prowadzą w określonym kierunku. Kiedy posłuchasz wywiadów osób, które osiągnęły sukces w biznesie, z którego są zadowolone, to one same bardzo często mówią o tym, że nie było żadnego przełomowego momentu, nie było żadnego punktu wow. To wow widzą klienci. Natomiast z perspektywy prowadzenia biznesu i rozwijania biznesu to była codzienna, systematyczna, wytrwała praca, która prowadziła te osoby w określonym kierunku. W związku z tym, jeśli ty będziesz się miotać, zmieniać decyzje, zmieniać sposób działania i co chwilę zmieniać model biznesowy, no to to, co mógłbyś albo mogłabyś wypracować w takim dłuższym procesie, no to po prostu zniknie ci sprzed oczu, bo nie zdążysz tam dojść przed kolejną zmianą. I ostatnia konsekwencja z twojego zagubienia w biznesie, dla twojego biznesu, o której chcę ci, o której chcę ci powiedzieć, chociaż pewnie mogłabym je wymieniać i wymieniać i wymieniać, ale myślę, że ta jest szczególnie istotna, no przynajmniej szczególnie istotna jest dla mnie. Mam nadzieję, że ciebie też przekona. No i spowoduje, że zechcesz walczyć z zagubieniem. To wiesz co? Wtedy, kiedy ty jesteś zagubiony, to twoja firma traci konkurencyjność.
Tracisz przewagę konkurencyjną na rynku, na którym funkcjonujesz. Wiesz, dlaczego tak się dzieje? Już ci tłumaczę. Bartek Popiel, z którym miałam przyjemność współpracować i którego zresztą bardzo uwielbiam, używa takiej metafory żarówki i lasera. I że w biznesie można działać i że w ogóle można działać albo jak laser, albo jak żarówka. Żarówka jest wtedy, kiedy ty robisz wiele różnych rzeczy, zajmujesz się różnymi obszarami i jakby każdy problem szerokiej grupy klientów jesteś w stanie zaspokoić. I w całym pomieszczeniu, na dużym, na dużym segmencie twojego rynku, ty jesteś obecny i świecisz. Można też działać jak laser, czyli wybierasz sobie jeden problem, precyzyjną grupę docelową i po prostu skupiasz się na tej jednej strategii, na tym jednym działaniu, na swojej specjalizacji, która wyróżnia cię spośród wszystkiego innego. No i teraz to jest przyjemne być żarówką. To jest przyjemne stać w świetle żarówki. Tylko że żarówką nie przetniesz kamienia. Niczego nim nie przetniesz. Możesz poświecić. Pytanie, czy trochę ogrzejesz. Ale jeżeli zależy ci na tym, żeby trafić dokładnie w punkt i zrobić zmianę w tym punkcie, nie? Laser tnie, robi dziurę. Więc jak chcesz y, mieć laserową skuteczność, czyli realizować rzeczywistą zmianę w ramach tego, co robisz, to twoje działania muszą być skupione jak laser. A to oznacza, że nie możesz sobie świecić od jednego do drugiego, tylko potrzebujesz poradzić sobie ze swoim zagubieniem, wybrać ten jeden kierunek i z dokładnością i precyzją lasera działać dokładnie w tym zamierzonym przez ciebie, przez ciebie celu. W innym przypadku stajesz się jedną z wielu żarówek na tym rynku, a wtedy, kiedy będziesz laserem, twoja skuteczność jest niezaprzeczalna. Zagubienie to czwarty z jeźdźców biznesowej apokalipsy. Tym samym dochodzimy do finału cyklu o y, tychże postaciach. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Cię na webinar, w czasie którego będę opowiadać Tobie, jak poradzić sobie z każdym z tych czterech paskudnych, no nie mogę powiedzieć panów, bo to ani panowie, ani panie, z tych czterech paskudnych typów. Nie będę Ci już w czasie tego webinaru opowiadała, czym jest osamotnienie i jak wpływa na, na Twój biznes. Nie będę powtarzać tego, co powiedziałam Tobie teraz, o tym, co Tobie i Twojej firmie robi zagubienie. W czasie tego webinaru skupię się już tylko na tym, jakie narzędzia, jakie metody, jakie sposoby wykorzystać do tego, żeby poradzić sobie z tą przeklętą bandą.
Opowiem Tobie też o tym, co to jest mastermind i w jaki sposób mastermind pomaga rozprawić się z tą ekipą. Webinar odbędzie się pomiędzy dwunastą a trzynastą. Dołożę wszelkich starań i przygotowuję wszystkie materiały tak, żeby zmieścić się w godzinę. Czyli Ty przychodzisz z lunchem albo z drugim śniadaniem, siadasz przed komputerem, a ja opowiadam Tobie to, co mam do opowiedzenia i po tej godzinie wiesz, co masz zrobić, żeby pokonać tą bandę. Żeby wreszcie ruszyć ze swoim biznesem do przodu. Żeby odnaleźć poczucie bezpieczeństwa, stabilizację, poczucie sprawstwa w swoim biznesie i nie działać już jak na zaciągniętym hamulcu ręcznym, tylko po prostu ruszyć do przodu. Zapraszam Cię serdecznie na webinar. Do zobaczenia.